Przesłuchałem najnowszy wywiad z Erikiem ten Hagiem, pierwszy od zwolnienia w Manchesterze United. Oto cztery rzeczy, które rzucają się w oczy. Po pierwsze, Ten Hag nie rozgrzebuje błędów na Old Trafford. Ogólnikowo mówi o kruchym, nowym pokoleniu piłkarzy, z którymi trzeba obchodzić się jak z jajkiem. Krytyka, która dawniej była normalna, dziś powoduje tarcia w szatni. Moje pokolenie miało o wiele grubszą skórę, mówi Ten Hag. Po drugie, Holender nie wróci do trenerki przed 1 lipca. Nie planuje szybkiego powrotu, choć podobno ma oferty. Holender mówi, że czas United nie zniszczył jego marki. Pracuje w piłce 22 lata, wygrał 3 mistrzostwa z Ajaxem, a w Manchesterze dołożył 2 puchary do gabloty. Wygranie Pucharu Anglii nazywa wielkim osiągnięciem, bo jak sam mówi, pokonał City, czyli najlepszą drużynę świata. Po trzecie, Ten Hag mówi, że United to dla niego lekcja, żeby zmienić sposób komunikacji, umieć się lepiej adaptować, w czym pomaga mu żona. Nie zna się ona na piłce, ale świetna jest w relacjach międzyludzkich. Jeden z filmów, który mu podesłała, wykorzystał kiedyś w Utrechcie, by odwrócić w rewanżu wynik 0-3. Ogólnie nie ma w tym wywiadzie nic o kulisach Manchesteru. Zakładam, że Ten Hag nie może na ten temat gadać, czekając na odprawę, która wynosi około 15 milionów funtów.